Cześć, ja jestem Bartek i na co dzień prowadzę hodowlę zwierząt egzotycznych oraz wystawę zwierząt egzotycznych i zapraszam na kolejny odcinek na kanale Brodate Gady. A dzisiaj chciałbym Wam pokazać nowego zwierzaka, który pojawił się u nas na wystawie. I po małych roszadach, o których wspominałem w ostatnim odcinku, jaszczurki stąd przeleciały tutaj, a tu zrobiliśmy terrarium pustynne dla legwanika obrożnego. Jest to samiczka, przepiękny gagatek, natomiast niestety samiczka, niestety i stety, bo drugą samiczkę możemy dokoptować i zrobić po prostu dwójkę biegających gagatków i będą super. Niestety, ze względu na to, że samice u tego gatunku są o wiele mniej wybarwione. To samce są ślicznie niebieskie, mają przepięknie żółte głowy, w zależności oczywiście od odmiany barwnej. Więc no jak to w naturalnym środowisku, to samce są tą płcią, która musi zachęcić samice do kopulacji. Więc to samce są bardziej kolorowe, pstrokate, one często tańczą, więc dosyć zabawne, że u nas, u ludzi, te role trochę się odwróciły, kobiety się malują, są bardziej kojarzone z kolorami, a w naturalnym środowisku to właśnie samce są pstrokate, są kolorowe, tańczą, żeby zachęcić te samice, a samice są takie szarobure bardzo często, czy tam mają bardziej stonowane kolory. A sponsorem tego odcinka jest Zooegzotyka, na której możemy spotkać się już 21 września w niedzielę. I przez ten weekend, czyli od jutra, przez sobotę i niedzielę możecie kupić bilety z kodem BRODATEGADY 30% taniej. Więc nie dość, że bilety online są tańsze niż te kupowane stacjonarnie na miejscu, to Wy dostajecie jeszcze 30% rabatu na zakupy z kodem BRODATEGADY. Że ta samiczka jest naprawdę przepiękna. Dzisiaj niestety nie jest jej dzień, bo ona, jeśli ma dobry dzień, to potrafi wyglądać przepięknie i być no niebieska. Niestety dzisiaj jej coś jeszcze nie do końca odpowiada. I tutaj też będę musiał zmienić grzanie, ponieważ wstępnie grzanie jest tutaj w postaci maty grzewczej i te jaszczurki, przez to, że występują standardowo na południu Stanów Zjednoczonych oraz w Meksyku, w naprawdę ciepłych miejscach, u nich w terrarium powinno być około 40 stopni na wyspie ciepła, w najchłodniejszych miejscach nie powinna temperatura spadać poniżej 25 stopni, dlatego będziemy zmieniać tu ogrzewanie. Potrzebuję oczywiście UV-ki. UV-kę macie tutaj po całej długości z Arkadii. Bardzo fajne lampy, naprawdę świetną robotę robią, ale będę dawał tu jeszcze dużą lampę grzewczą, która nam zrobi najprawdopodobniej z tej strony, żeby wyspę grzewczą zrobić na korzeniu, żeby mogła sobie wysoko siedzieć i się wspinać.
Bo jaszczurki lubią być wysoko, lubią się wysoko wygrzewać, bo wtedy widzą całe terrarium dookoła, jak jest jakiś owad, cokolwiek, no to wszystko doskonale widzą. Także warto zrobić taki wysoki punkt w terrarium u jaszczurek, żeby widziały sobie całe terrarium, obserwowały. I teraz, żeby Wam zobrazować, bo jest mata grzewcza tutaj, 38, 42 stopnie w najcieplejszym miejscu. Także ona temperaturowo tu ma naprawdę przyjemnie, ma miejsce, żeby się wygrzać. Ale to moje pierwsze kroki z tym gatunkiem i dostałem informację, żeby nie dogrzewać tych jaszczurek od spodu, tylko jednak grzać je od góry. Dlatego też zamontujemy tu mocną lampę grzewczą, bo to jest też terrarium dosyć spore, bo tu mamy 150 na 60 na 60, w którym śmiało mogłaby nie siedzieć jedna jaszczurka, tylko nawet harem. Bez problemu 3 sztuki mogłyby sobie tutaj siedzieć. Jeszcze jest u nas krótko, więc nie jest zaadaptowany aż tak mocno, ale spróbujemy go troszeczkę rozruszać jedzonkiem. U niej to są biegające świerszcze. Aha, już się zaczyna. Świetne jaszczurki. Właśnie jeśli chodzi o wymagania, to dosyć wysoka temperatura, czyli te około 40 stopni w najcieplejszym miejscu, w najchłodniejszym 25. Terrarium, no dla jednego osobnika bez problemu setka wystarczy. O proszę, już nam się gagatek obudził. Jak popatrzycie, zmieniła trochę kolory. Jest bardziej niebieska. 80, setka dla jednej sztuki jak najbardziej wystarczą. Kiedyś była klasyfikowana jako podgatunek legwanów, dlatego w Polsce bardzo często nazywa się je legwanikami obrożnymi, a teraz należy do rodziny. Nie będę się bawił w czytanie <laughs> odmian łacińskich. Nie potrafię czytać łacinę, więc nie będę próbował. I muszę Wam powiedzieć, że ten mały gagatek zrobił nam strasznego psikusa w pierwsze dni, kiedy był tutaj. Ja przygotowałem to terrarium dla niego, zrobiłem mu, bo niewiele trzeba było tu wymieniać. Tak naprawdę zostało one umyte, wyczyszczone, podłoże z tropikalnego, z ziemi, z torfem i tak dalej zostało wymienione właśnie na glinę, na TerraClay od Tropicala. Uwielbiam ten TerraClay, bo naprawdę świetnie się sprawdza. To jest mocne polowanko.
Wstydzisz się, co? I ten mały gagatek zrobił mi strasznie na złość właśnie w pierwszy dzień, odkąd ją tutaj wpuściłem, ponieważ ta ścianka, która tutaj jest, ona była z wklejonym tym korzeniem i ja nie wiedziałem, że tu od spodu po całej długości była szpara. Glina była jeszcze nie w 100% związana, więc ten mały gagatek, który potrafi kopać, stwierdził, że wykopie dziurę. I był z tego tytułu bardzo zadowolony, ponieważ zaczął kopać w tym miejscu, wszedł za korzeń i znalazł się tam w rogu za korzeniem. Więc żeby wyciągnąć tego zgreda małego, musiałem oderwać cały ten korzeń. Dlatego też widzicie glinę, że jest troszeczkę inna przy łączeniu ze ścianką, ponieważ musiałem ją zalepić na nowo i musiałem od spodu, 5 kilo gliny poszło od spodu, żeby zabezpieczyć to terrarium, żeby już tam nie miała szansy wleźć i się schować, bo bałem się, że najzwyczajniej w świecie się zaklinuje i nie będzie miała jak wyjść i mi tam zdechnie. No i teraz już ma fajny, bezpieczny domek i się przyzwyczaja do niego. I jeszcze pełnej aklimatyzacji mam wrażenie, że nie przeszła. Plus zastanawiam się, na ile pomoże zmiana ogrzewania. W momencie, w którym jeszcze podniesiemy temperaturę w całym terrarium, bo już jest ok, ale mogłoby być cieplej i zmienimy właśnie na ogrzewanie to od góry. Fajny jaszczur. Bardzo aktywny w porównaniu do scynka krokodylego, którego miejsce zajęła. To jest naprawdę niesamowite stworzenie, bo bardzo fajnie je widać. Bardzo ładnie poluje, ma fajny apetyt, więc to jest super. A faktycznie biega za tymi świerszczami, zjada je, więc jest cudo. Jeszcze jak się wybarwia na ten niebieski, gdzie no niecodziennie to jeszcze robi, no to wygląda prześlicznie. Nigdy wcześniej tego gatunku nie miałem u siebie w hodowli. Miałem z nim do czynienia. Parę razy je widziałem, miałem u siebie na krótki czas w domu, ale nigdy tak, żeby się nimi zajmować przez dłuższy czas. Zobaczmy, jak będzie dalej. Bo coś czuję, że na jednej się nie skończy, tylko do niej dobrać samca albo drugą samicę będzie bardzo, bardzo, bardzo ciężko, bo rzadko się zdarzają, szczególnie, że to jest jakaś tam konkretna odmiana barwna. Nie pamiętam szczerze jaka i muszę do niej znaleźć konkretnie takiego samego samca albo samicę, żeby to miało ręce i nogi. A samca bym chciał, żeby to faktycznie ten samiec pokazał swoje kolory. Myślę, że z tym legwanem obrożnym będzie bardzo podobna sytuacja jak z anolisem brodatym. Na początku trochę sceptycznie podchodziłem do tego zwierzaka. Tutaj macie tego gagatka.
W tym miejscu, o, pięknie nam się pokazuje i powiem Wam, że jego plusem, to co mnie urzekło w tym jaszczurze, jest fakt, że pięknie się zlewa z tymi korzeniami. I często jak siedzi gdzieś sobie na korzeniach i się wygrzewa, to ciężko go znaleźć. Więc to jest fajny jaszczur na wystawę właśnie po to, żeby mieć zagadkę. Za każdym razem go szukać. On potrafi być naprawdę tutaj przed nosem i człowiek go nie widzi. Urzekł mnie swoją osobowością, tak, gagatku, ponieważ jest bardzo spokojny. Ma przepiękne oczy i no, jestem w nim zakochany. Zresztą jak większość ludzi ekipy pracującej tutaj uwielbia tego stwora, bo jest naprawdę mega przyjemny. Bardzo ciekawski. Przy karmieniu on wie, kiedy jest karmienie, wychodzi wtedy na ręce, przy szybie jest od razu i tak dalej. Pięknie jest pensety. Naprawdę ślicznie. To jest zwierzak, który człowieka się nie boi. Prześwietnie skacze i musimy umyć tu szyby. <laughs> Ktoś pytał w ostatnim odcinku o osad. On jest. Tylko te terraria, które pokazywałem wtedy, one były świeżo umyte. I to cały sekret. To jest to, co powiedziałem, że ocet z wodą robi świetną robotę i można genialnie umyć szyby z całego osadu. Natomiast po 3 miesiącach te szyby u nas wyglądają w ten sposób, te, które nie są umyte. Jest bardzo interesujący w obserwacjach. Naprawdę można spędzić kupę czasu na patrzenie na jego zachowania, na obserwację tego zwierzaka, plus interakcję, w które on wchodzi z człowiekiem. Ten zwierzak się nie boi człowieka, wychodzi mu na ręce. No i też fascynującą sprawą są jego oczy, ponieważ on ma takie same oczy jak kameleona. Jak się przyjrzycie, och, ale masz piękne oczyska. On ma dwa niezależne oczka, którymi właśnie sobie patrzy dokładnie tak samo jak kameleon. On ma naprawdę bardzo śliczne te oczy, trzeba przyznać. I to wszystko w tym odcinku. Dzięki wielkie za oglądanie. Jeśli podoba Wam się to, co robię, to zostawcie suba, lajka i komentarz Zooegzotyka dla zasięgu. A jeśli chcielibyście wspierać moją pracę, to możecie zostać wspierającym tego kanału albo zrobić po prostu zakupy na moim sklepie internetowym brodategady.pl.